Szczęść Boże! Witajcie w Duchowym Espresso. Posłuchajcie dzisiaj historii zatytułowanej Ziarno pszenicy. Pojawiły się wiosną wraz z promieniami słońca na polu jaśniejącym delikatną zielenią. Wszystkie w swoich kołyskach, jakie mama kłos starannie przygotowała. Wiele równiutkich łożyczek kołysanych na wietrze, a koniki polne i cykady śpiewały im kołysankę. Pewnego dnia z delikatnej zieleni stały się piękną, połyskującą żółcią, coraz piękniejsze i rozgadane. Bardzo zabawne było kołysanie się na końcu długiego źdźbła kłosa razem z tysiącami innych ziarenek pszenicy, coraz bardziej radosnych i rumianych. Wolniej, dzieciaki, upominała mama kłos. Czas, abyście wykazali nieco dojrzałości. Wkrótce zaczną się żniwa. Co to są żniwa? Zapytało jedno ziarenko. To coś, kiedy zaczynacie robić to, po co wyrośliście, odpowiedziała mama. Pewnego słonecznego dnia, pod koniec czerwca, olbrzymia czerwona maszyna szybko przejechała pośród dojrzałych kłosów i zebrała ziarno swoją wielką, rozwartą buzią. Żegnajcie, do zobaczenia, powodzenia! Rozlegało się ze wszystkich stron. Ziarna pszenicy zebrano do ogromnych worków, a następnie umieszczono je w jeszcze większych spichlerzach. Żegnaj słońce, wietrze, śpiewie pasikoników. W spichlerzu było ciemno. Co się teraz stanie? Stara mysz w okularach, która od niepamiętnych czasów mieszkała między dwiema belkami spichlerza, cierpliwie tłumaczyła najbliższym ziarenkom, które z kolei powtarzały jej słowa tym obok siebie i tak dalej. Misja ziaren pszenicy jest wielka, zaczęła stara mysz. Tuż za misją myszy, które jak każdy wie, są rasą wybraną od czasów stworzenia. Niektóre z was zostaną zasiane, czyli wrzucone do ziemi. Dreszcz przeszedł pośród ziaren. Inne będą zmielone. Kolejny dreszcz spadł na ziarenka pszenicy, ale staną się mąką, a potem pachnącym chlebem albo smacznymi ciasteczkami. Wąsy myszki drżały z zadowolenia. Podniosła nosek do góry i kontynuowała. Ludzie przynoszą chleb na stół, błogosławią go i dzielą. To dla nich bardzo ważne. Nieść radość, nieść życie. Są duzi i dobrzy, wyglądają dzięki chlebowi. Dzięki wam. Ziarna pszenicy wstrzymały oddech na słowa starej myszy. Teraz wiedziały i były dumne ze swej misji. Tylko jedno ziarenko pszenicy na końcu pryzmy ziaren zsunęło się i ukryło w szczelinie podłogi spichlerza. Nie chciało być wysiane, nie chciało umierać. Nie chciało, aby złożono je w ofierze. Pragnęło się ocalić. Wcale nie chciało stać się chlebem, ani być przyniesione na stół, a tym bardziej być pobłogosławione i podzielone. Nigdy nie odda życia, nigdy nie przyniesie radości. Pewnego dnia przyszedł rolnik, razem z kurzem spichlerza wymiótł również i ziarenko pszenicy.
Mamy owocować. Mamy być dla drugiego człowieka, bo tylko wtedy będziemy szczęśliwi. Kiedy będziemy dzielić się sobą, kiedy będziemy umierać my sami po to, żeby ktoś drugi mógł żyć. I pamiętajmy o tym, nie bądźmy egoistami, ale bądźmy dla siebie nawzajem, a wtedy będziemy prawdziwie szczęśliwi. Szczęść Boże!